Piwo to moje paliwo!
Okej. Browar Łąkomin nie przebiera w środkach, uwarzyć potrafią basiora i kotka. Mocne, ciemne piwa są ich specjalnością, do słodu i alko pałają miłością. Co nie znaczy, że żałują chmielu. Ba, nawet się nie boją whisky i karmelu. Francuski pieśniarz znany i lubiany śpiewał o tym piwie, gdy jeszcze owy trunek nie był rozlewany. Niejako hymn powstał na cześć tego piwa wtedy, gdy się nikt tego piwa nie spodziewał.
Rock'n'rolla to nie żadna Coca-Cola. Wypij, człeku, a w mig znikną ci zakola. Rock'n'rolla przy tym słuchaj, będziesz jurny niczym buchaj. Szybki, żwawy, lecz nie pijany. Z buta dojdziesz do Gujany.
Hard rock czy folk metal to nie taki detal, bo o piwie każda z pieśni, tobie to się nawet nie śni, ile tam jest piwnej treści.
Peron wzywa Barcabela. Czy to piątek, czy niedziela, mroczny demon Behemota, czy niedziela, czy sobota. Kwaśny i nietani, tak smakuje kwas z otchłani. Panie Hawranek, pan se nie boi? Piw rewolucja za płotem stoi. Ipy i apy, birgiki drętwawe, a pan waży tylko leżak i kmawę? Panie Pośpichal, ja se nie boję. D D H zrobię, zachwycać się będą birgiki opoje.
Yeah!
Yeah.
Zachodni brzeg U S A, gdzie się rytmicznie nogą porusza, słynie z piwa, co się zowie i z muzyki, co daje po głowie. Czy Van Halen, czy Black Flag, zawsze to zachodni brzeg. Stąd to piwo takie fajne, chyba sobie jedno walnę.
Metallica wyskoczyła z koszyka, jak Filip z konopi, taka śmaka traszowa muzyka. Ale z traszem to piwo w ogóle się nie zgrywo, a i Metalica nie rozjaśnia nam lica.
Piwo bezalkoholowe, niby smaczne i zdrowe, ale trochę mu brakuje treści i nam się to w pale nie mieści. Rower bez kół nie jeździ. Importer to nie impotent, lecz na porter niezły patent. Zrób sobie dobrze porterem ze Świebodzina, nawet gdy wczesna jest godzina i śpi dziewczyna.
Ta laktoza z mleka matki powoduje ten smak gładki, a malina oszalała, że się z ipą skumplowała. Dla birgików jest to piwko, wywołuje duże zdziwko, tak się bawi soli piwko.
Soli piwko.
Robił gazda piwo w górnek. Jas po lesie grzmiało, walił chmielu, słodu, drożdży, co by się zadziało. Hej, wysło piwo domowe, hej, smacne i zdrowe.
Mega beat i hazy disco może wszystko, gdy w pobliżu jest konkretne chłopisko. Wyciąga damy spod opieki mamy i małolaty spod opieki taty. A kto zasłuży, ten dostaje baty.
Hej, dziewczyny i chłopaki, dzisiaj tiaki tu z Mintaki. Srogi sur z cytrusami, kosmicznymi niuansami. I nie taki, i nie tiaki.
Nie jaki diabeł straszny.
Diabeł straszny, wiele bardziej jest rubaszny.
A poezja piwna brzmi: były sobie trzy browary, ni do rymu, ni do pary. I tak postanowiły sobie popleść, poważyć, co może się zdarzyć. I, sta i stało się, co postanowiły, bardzo dobre piwo uwarzyły. Trzy po trzy, bo tak zwie się owe piwo, charakteryzuje się nie za dużą goryczką przemiłą, z kontrastem słodyczy. Kto raz spróbuje, ten jeszcze nie jeden raz sobie trzy po trzy zażyczy.
Doktor Frankenstein stworzył potwora, wielkiego twora, półtora stwora. Były filmy, piosenki, muzykal, nawet czas na piwo, co straszy. Zapewnia dobrą zabawę. Choć w tym piwie więcej straszenia niż ten trunek ma do powiedzenia.
O tym się nie mówi, o tym się nie gada. To się pije, bo tak wypada. Whiplash! Jak to James Hetfield krzyczał w tym utworze na płycie Kill 'Em All. W tym jednak przypadku akcent polski jest duży i wzniosły, bo piwo powstało też za przyczyną browaru Stu Mostów. Tego by nie napisał nawet Puszkin, co się dzieje w kuflu, gdy podejmiesz owe piwo z puszki.
Trzymajcie się kufli, kadzi, butli, punk rocka. Subskrybujcie ten kanał.
Tak, tak róbcie.
Do zobaczenia.